Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak powiedział do ludu. Zapytaj dawnych czasów, które były przed tobą, zaczynając od dnia, w którym Bóg stworzył człowieka na ziemi. Zapytaj od jednego krańca niebios do drugiego. Czy nastąpiło tak wielkie wydarzenie jak to, lub czy słyszano o czymś podobnym? Czy słyszał jakiś naród głos Boży z ognia, jak ty słyszałeś i pozostał żywy? Czy usiłował Bóg przyjść i wybrać sobie jeden naród spośród innych narodów przez doświadczenia, znaki, cuda i wojny, ręką mocną i wyciągniętym ramieniem? Dziełami przerażającymi, jak to wszystko, co tobie uczynił Pan Bóg twój w Egipcie na twoich oczach? Widziałeś to wszystko, byś poznał, że Pan jest Bogiem, a poza Nim nie ma innego. Z niebios pozwolił ci słyszeć swój głos, aby cię pouczyć. Na ziemi dał ci zobaczyć swój ogień ogromny i słyszeć swoje słowa spośród ognia. Ponieważ umiłował twych przodków, wybrał po nich ich potomstwo i wyprowadził cię z Egiptu sam, ogromną swoją potęgą. Na twoich oczach, ze względu na ciebie, wydziedziczył obce narody, większe i silniejsze od ciebie, by cię wprowadzić w posiadanie ich ziemi, jak to jest dzisiaj. Poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Strzeż Jego praw i nakazów, które ja dziś polecam Tobie wypełniać, by dobrze Ci się wiodło i Twym synom po Tobie, byś przedłużył swe dni na ziemi, którą na zawsze daje Ci Pan, Bóg Twój. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Wspominam dzieła Pana, oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje wspominam.
Wspominam, Panie, dawne Twoje cuda. Boże, Twoja droga jest święta. Który z bogów dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Wspominam, Panie, dawne Twoje cuda. Ramieniem swoim Twój lud wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Wiodłeś Twój lud jak trzodę ręką Mojżesza i Aarona. Wspominam, Panie, dawne Twoje cuda. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus rzekł do swoich uczniów: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto traci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego, razem z aniołami swoimi, i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w królestwie swoim. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.